Proszę przetłumaczyć, kochani jesteście. Zapraszam. Miło nam było poznać Was i Waszą twórczość.
W galerii B W A Olkusz miało miejsce bardzo ciekawe wydarzenie, ponieważ współpracujemy ze Słowenią już od dwóch lat i gościło tutaj w galerii międzynarodowy plener, który się odbywa corocznie w Słowenii. Prace są tutaj, można powiedzieć, różne, w różnych technikach. To są znani artyści słoweńscy, ale i również spoza Słowenii, czyli Niemcy, artyści z Niemiec, z Hercegowiny oraz z Polski. Głównym organizatorem i można powiedzieć przedstawicielem tego pleneru jest miejscowość, która nazywa się Lipowci, a głównym szefem jest tutaj przewodnicząca tego pleneru Jožika Jakob, jak i również sekretarz pleneru Józef Piwar, jak i równocześnie no, człowiek, który jest obdarzony wielkim nie tylko talentem malarskim, ale przede wszystkim obdarzony wiedzą historyczną, historii sztuki z Murskiej Soboty, krytyk Franc Obar. Plener odbywał się pod koniec, z końcem miesiąca czerwca. Artyści, przywożąc pracę do Olkusza, również gościli, czy zabrali pracę z Olkusza do Słowenii. Tam było miejsce wystawy również olkuskich artystów.